Czy uważasz, że Twój kraj jest atrakcyjnym miejscem do założenia firmy? Myślę, że Polska jest tak samo atrakcyjnym krajem do założenia firmy jak każdy inny kraj w Europie, czy nawet na świecie. Goście, którzy przyjeżdżają z zagranicy do nas na różne uruchomienia, twierdzą, że są w szoku, że takie są możliwości. Nie mają pojęcia o tym, że Polska to jest jednak kraj cywilizowany i w środku Europy. Na przykład goście ze Stanów, którzy są pierwszy raz w Polsce, uważają, że to jest kraj zacofany, ale jak przyjadą, zobaczą, zupełnie mają inne podejście. Także myślę, że jest tak samo atrakcyjnym krajem jak każdy inny kraj. Jak przebiegał proces zakładania rozwoju przedsiębiorstwa w Twoim przypadku? Nasza firma została założona w 2002 roku i jednocześnie firma pracowała, była jednoosobową firmą przez 3 lata i sam zajmowałem się pozyskiwaniem kontraktów, pozyskiwaniem klientów i wykonywaniem tych robót. To była firma, która opierała się na niszy rynkowej polegającej na uruchamianiu systemów automatyki, których tak naprawdę nikt nie chciał uruchomić, ze względu na to, że projekt był albo bardzo mały, albo bardzo trudny, albo warunki techniczne do wykonania tego projektu były trudne. I dzięki temu firma zaczęła się rozwijać, bo potem zaczęliśmy wygrywać coraz większe kontrakty i z czasem trzeba było zatrudnić ludzi i później też ci pracownicy zaczęli wykonywać poszczególne prace. Bardzo dużo osób przewinęło się przez tą firmę, dlatego że oczekiwania pracowników są dużo wyższe niż możliwości na rynku pracy, jakie może zapewnić pracodawca, a jednocześnie poziom wiedzy, jaką się wymaga do wykonywania tego rodzaju zadań, jest jednak bardzo duży. Czy w Twoim kraju łatwo jest znaleźć innych przedsiębiorców do współpracy? Myślę, że przedsiębiorców do współpracy znaleźć jest łatwo, natomiast trudno znaleźć jest porozumienie finansowe dla tych przedsiębiorców, dlatego że firmy w naszym rynku, w naszym segmencie konkurencyjne nie chcą w żaden sposób zdradzać swoich narzutów, modelu biznesowego, ani też samej wiedzy, jak to jest robione. Więc współpraca nawiązuje się, natomiast nie zawsze dochodzi do realizacji projektu ze względu na to, że oczekiwania dwóch partnerów są bardzo różne.
Czy projekty są innowacyjne? No, w zakresie automatyki przemysłowej nie ma projektów nieinnowacyjnych, dlatego że przez 20 lat istnienia firmy nie zdarzyło się zrobić kontraktu takiego samego dwa razy. Za każdym razem jest to inne zadanie, polegające na innych procesach technologicznych, a jednocześnie współpraca z innymi ludźmi, którzy ten projekt prowadzą. Jakie sądzisz, jak główne przeszkody dla innych osób zainteresowanych zakładaniem przedsiębiorstwa, aby zacząć samodzielnie? Myślę, że przeszkodą główną dla osób, które chcą zakładać firmę, jest bariera psychologiczna. Nie tyle psychologiczna bariera przed strachem, że nie poradzę sobie, ile bariera psychologiczna współczesnych pracowników, którzy nie są zmotywowani do ciężkiej pracy, nie widzą celu ani sensu w ciężkiej pracy. Ci, którzy chcieliby założyć firmę, to ich pojęcie o prowadzeniu firmy sprowadza się do tego, że zarabia się dużo pieniędzy. I tak naprawdę na tym się kończy to pojęcie. Okazja. Czy uważasz, że innowacje są cenione i wspierane w Twoim środowisku biznesowym? Innowacje są cenione jak najbardziej, dlatego że procesy technologiczne czy zadania, które należy wykonać, są spowodowane potrzebami na rynku, czy wymogami wytworzenia nowego produktu, czy też wymogami dla stworzenia nowej usługi, czy w ogóle dla funkcjonowania przedsiębiorstwa. W dzisiejszych czasach, kiedy pracownicy przychodzą, odchodzą, dla stanowisk pracy, które są trudniejsze, trzeba tego pracownika szkolić, on musi się ileś czasu wdrażać. Innowacje polegające na zastąpieniu tych ludzi maszynami, robotami przemysłowymi, czy w ogóle jakimkolwiek procesem automatyzacji powoduje, że firma jako taka może zachować ciągłość produkcji, a jednocześnie nie jest uzależniona od bardzo niepewnych przepływów zasobów ludzkich. Dlatego te innowacje są cenione i w momencie, kiedy jakaś firma decyduje się na automatyzację jakiegoś procesu produkcyjnego, to na pewno jest zadowolona, że ta automatyzacja jest wprowadzona. Czy uważasz, że wsparcie, dostęp do pomocy jest równy dla wszystkich? Kto ma największą szansę na sukces? Wsparcie i dostęp do pomocy jest dzisiaj powszechny. Jest wsparcie przede wszystkim przez internet, przez strony internetowe, przez dostępność dokumentacji z całego świata technicznej. Ta wiedza, która jest zawarta w sieci, jest powszechna i dostępna. Wystarczy poszukać i ktokolwiek by chciał jakąkolwiek technikę znaleźć, to ją znajdzie. Czy ją wykorzysta, w jaki sposób ją wykorzysta, to jest już inny, osobny temat. W jaki sposób projekty takie jak YouBrand mogą coś zmienić? Każdy projekt, także YouBrand, który zmienia zasób myślenia młodych ludzi, który powoduje, że ci młodzi ludzie nabierają ambicji na poszerzenie swojej wiedzy, na chcieć to móc, jak mawiał były prezydent Stanów Zjednoczonych, jest bardzo dobrym projektem, dlatego że w dzisiejszym modelu wychowania młodzieży i studentów brakuje po prostu motywacji, brakuje tej ambicji. Tak jest moje zdanie, że obserwuję po prostu taki marazm wśród młodych ludzi, którzy nie bardzo wiedzą, co ze sobą zrobić, a jednocześnie nie bardzo chcą coś ze sobą zrobić. Trening i rozwój. Czy uważasz, że szkolenie w Twoim kraju jest odpowiednie do zakładania i rozwoju biznesu? Szkolenie w naszym kraju jest odpowiednie. Oczywiście, że podaż produktów szkoleniowych, treningowych jest ogromna na rynku w tej chwili. Jeżeli ktoś chce znaleźć, bo uważa, że brakuje mu jakiejś wiedzy, to ją znajdzie wcześniej czy później, niekoniecznie nawet za własne pieniądze, bo projektów mnóstwo szkoleniowych jest różnego rodzaju, do których można przynależeć i tą wiedzę można czerpać. Kwestia jest, że ci młodzi ludzie, przez to, że mają taki przesyt podaży tych projektów szkoleniowych, uważają, że przez to, że się nabywa, że w ogóle on został zakwalifikowany na taki kurs, to już jest dla niego, że tak powiem, że firma go pozyskała i już jest sukces. Jest odwrotne myślenie młodych ludzi, którzy nie przychodzą na kurs, żeby się czegoś nauczyć, tylko przychodzą po to, że robią komuś łaskę. Takie jest moje zdanie i tak myślę, że w dzisiejszych czasach tak to wygląda. Czy w Twoim rynku pracy jest jasne, jakie szkolenia są dostępne i czy odpowiadają one Twoim potrzebom? Szkolenia, jakie są potrzebne na danym stanowisku pracy, wynikają z zadań, jakie się powierza pracownikowi, z tego, jak on zamierza to zadanie zrobić, zrealizować, całość tym projektu poprowadzić. I takie szkolenia wynikają z potrzeb i one są na rynku i jeżeli wynika to z punktu widzenia stanowiska pracy, że takie szkolenie jest potrzebne, to bardzo szybko można takie szkolenie znaleźć, zakwalifikować ludzi, dogadać szczegóły i takiego pracownika przeszkolić. I odpowiadają one dokładnie potrzebom tym, które są dzisiaj realizowane.
Czy dostępne szkolenia pomagają osobom mającym problemy z pokonywaniem przeszkód, aby stać się przedsiębiorcą? Szkolenia są celowe, są techniczne i zasób wiedzy jest oparty na programie tego szkolenia. Myślę, że brak jest szkoleń z zasady etyki biznesu, brak jest szkoleń motywacyjnych. Ludzie, którzy zajmują się coachingiem motywacyjnym, jest ich mało i są nieskuteczni. Ci, co są skuteczni, mają bardzo dużo pracy. I tu myślę jest luka w rynku, żeby tych ludzi przekonać do motywacji, do lepszego życia, do tego, żeby byli szczęśliwi. Bo jak mawiają Chińczycy, Polacy to jest najsmutniejszy naród na świecie. Czy dostępne szkolenia pomagają osobom mającym problemy z pokonywaniem przeszkód, aby stać się przedsiębiorcą? Czy jeżeli człowiek, który chce stać się przedsiębiorcą, to stanie się nim? Myślę, że się stanie, dlatego że każdy człowiek, który ma ambicje być pracodawcą, być przedsiębiorcą i chce to zrobić, wcześniej czy później to osiągnie. Człowiek, który jest bardziej lękliwy, boi się o swoje finanse, wymaga bezpieczeństwa tych finansów, a jednocześnie jego sytuacja życiowa wymaga tego, żeby miał stałą pracę i nie martwił się o opłaty, o rachunki. Wtedy nigdy nie będzie przedsiębiorcą, dlatego że on zawsze będzie się bał. Stawaniem się przedsiębiorcą to jest po prostu codzienne ryzykowanie, codzienne podejmowanie trudnych decyzji i im bardziej są te decyzje trafne, intuicyjne, tym stajesz się coraz lepszym przedsiębiorcą, albo rynek cię po prostu pochłonie. Wtedy, kiedy podjąłeś złe decyzje, zostajesz z długami. Tak wygląda proces stawania się przedsiębiorcą, myślę, na całym świecie. Czy projekty YouBrand jest dla Ciebie atrakcyjny pod względem bycia dobrym sposobem na rozwój przedsiębiorczości? Tak, myślę, że jest atrakcyjnym projektem ze względu na poszerzenie horyzontów, ze względu na rozszerzenie sposobu postrzegania tego, co otacza nas w biznesie i szeroki zakres, jaki projekty typu YouBrand oferują. Przyszłość. Czy uważasz, że przyszłość daje szansę dynamicznego rozwoju przedsiębiorczości w Twoim kraju? Dynamiczny rozwój przedsiębiorczości w każdym kraju, także w naszym, myślę, że opiera się na współpracy przedsiębiorców w zakresie projektów, tego co mają wykonywać, ale głównie zależy to od polityki, jaką prowadzi dany rząd w danym kraju dla obywateli, dla przedsiębiorców. Jeżeli ta polityka blokuje, hamuje rozwój, w jakikolwiek sposób powoduje powstawanie nowych koncesji, gąszczu przepisów, to ta przedsiębiorczość się blokuje. Jeżeli jest uwolniony jakiś segment rynku, w którym w żaden sposób państwo nie kontroluje aż tak przepływu tej wiedzy, a jednocześnie jest poczucie takiego bezpieczeństwa prawa, to ta przedsiębiorczość sama się rozwinie. Jak jest w naszym kraju? Różnie. Raz jest fala wzrostowa, raz jest fala opadająca, ale tak jak zawsze jest to związane z tym, że prace, które należy wykonać, należy je wykonać w terminie, szybko, a jednocześnie wykonać je odpowiedniej jakości. Później bardzo trudno, w Polsce szczególnie, jest uzyskać za tą pracę zapłatę z punktu widzenia pracodawcy, dlatego że państwo nasze nie chroni w żaden sposób przedsiębiorców przed pewnością zapłaty za daną usługę czy produkt. Są naciski na wykonywanie bieżących zobowiązań płatniczych, podatkowych, bardzo duże i bardzo skuteczny jest aparat dlatego powołany. Natomiast nie ma aparatu ani pomysłu, jak to zrobić, chociaż są bardzo dobre pomysły na przykład w Niemczech, jak należy zabezpieczyć przedsiębiorców przed płynnością finansową. A dzisiaj były problemy, próby rozwiązywania, zabezpieczenia tych płatności, ale jak na razie jest to temat nierozwiązany w żaden sposób. Czy metodologie takie jak YouBrand pomagają przygotować osoby, przyszłych przedsiębiorców na wyzwania, które widzisz przed sobą? Myślę, że tak. Myślę, że metodologia, która jest oparta w tym projekcie, jest opracowana przez zespoły specjalistów, psychologów, inżynierów w taki sposób, który jest logiczny, hierarchiczny i powoduje, że ten projekt jest realizowany krok po kroku w taki sposób, w jaki twórca tego projektu zamierzał. Czy model YouBrand jest planem przyszłych podejść szkoleniowych? Jak sądzisz, co jest potrzebne, aby zwiększyć jego wpływ? Planem przyszłych podejść szkoleniowych. Myślę, że nie do końca ten model szkoleń prowadzonych będzie trafiał we wszystkie potrzeby, w cały segment, bo nie jest to narzędzie uniwersalne. Będzie trafiał w segment rynku, który zajmuje się innowacjami, nowoczesnymi technologiami, to na pewno. Natomiast w innych projektach czy potrzebach myślę, że to jest trochę na wyrost, że są potrzebne prostsze szkolenia i prostsze prowadzenie tych szkoleń, dlatego że zasób tych ludzi jest ponad wyrost. Takich, których należałoby. To nie jest uniwersalny projekt, nie dla wszystkich, że tak powiem, segmentów rynku.
Czy sądzisz, że metodologia YouBrand jest rozwiązaniem, elementem znacznie większego podejścia do stawianych przed nami wyzwań? Jakie muszą być pozostałe komponenty? Myślę, że tak, że jest to element znacznie większy, znacznie szerszego podejścia i znacznie większego. Natomiast jakie pozostałe elementy? Dla każdej branży, dla każdego segmentu myślę, że będzie potrzeba nowych komponentów, ale to życie pokaże, zweryfikuje, jakie te komponenty są potrzebne i jakie pozostałe szczegóły w danym projekcie będą dodatkowo dla każdego segmentu rynku, będą to inne potrzeby. Tak myślę. Dziękuję bardzo.